Zmiana. To słowo towarzyszy nam wszystkim, osobom starszym i młodszym. Nieustannie, od 2 lat.
Zmieniająca tryb pracy tysięcy z nas pandemia, zmieniająca poziom nauki setek uczniów nauka zdalna, a na koniec zmieniająca życie milionów osób wojna w Ukrainie.
Według danych UNICEF przez COVID co siódme dziecko zostało dotknięte izolacją społeczną, a 1,6 miliarda najmłodszych utraciło dostęp do edukacji.
Celami Terrain Story jest edukacja młodzieży, profilaktyka zdrowia psychicznego, integracja i odbudowa więzi po pandemii oraz aktywizacja społeczeństwa poprzez zapewnienie świetnej zabawy.
Chcąc osiągnąć te cele, stworzyliśmy serię gier terenowych z użyciem kodów QR.
Kody te, jak możecie zobaczyć na naszej mapie, są rozmieszczone w wielu miejscach w Polsce, a po ich zeskanowaniu aparatem telefonu wyświetli Wam się nasza własnoręcznie zaprogramowana strona z zagadkami edukacyjnymi.
Po rozwiązaniu pierwszej z nich strona przekieruje Was do mapy, która pokaże miejsca kolejnych zagadek i poinformuje o tym, ile musicie jeszcze rozwiązać, aby ukończyć całą grę.
Początkowo mieliśmy stworzyć tylko jedną grę, Poszukiwacze Kamienia, lecz czy na tym poprzestaliśmy?
Oczywiście, że nie. Już miesiąc później wystartowała nasza kolejna gra, edukująca młodzież pod kątem języka angielskiego.
Następna była gra o profilaktyce zdrowia psychicznego.
I kolejna o tematyce maturalnej.
Lecz w projekcie, tak jak w życiu, często pojawiają się jakieś problemy. Nie mogliśmy przeprowadzić gry w szkołach przez naukę zdalną, więc przeprowadziliśmy ją w centrum miasta.
Coraz więcej osób z Ukrainy znajdowało nasze kody i napotykało na barierę językową, więc przetłumaczyliśmy grę na język ukraiński.
Ponadto założyliśmy konta na social mediach, takie jak Instagram, TikTok czy Facebook, abyście mogli edukować się razem z nami. Już teraz możecie znaleźć tam posty dotyczące edukacji maturalnej oraz profilaktyki zdrowia psychicznego.
Na koniec chcielibyśmy Wam opowiedzieć o naszych sukcesach. W naszych grach wzięło już udział ponad 2100 osób. Stworzyliśmy dla Was 200 grafik, 36 postów na Instagramie i 60 filmów na TikToku. Co więcej, pozyskaliśmy 21 partnerów i 16 wzmianek medialnych oraz zrealizowaliśmy ponad 700 zadań na Trello i Jirze.
W przyszłości chcielibyśmy stworzyć aplikację naszych gier terenowych oraz rozszerzyć naszą działalność o szlaki turystyczne i galerie handlowe. Ponadto chcemy dodać punkty za przejście każdej gry, dzięki czemu najaktywniejsi użytkownicy zostaną nagrodzeni.
To jest właśnie Terrain Story, sprawiające wiele radości, jednoczące ludzi, pomagające im, zmieniające się na potrzeby użytkowników i zmieniające naszych użytkowników. To my zmieniamy świat i to Wy zmieniacie świat, więc dołączcie do nas i stwórzcie swoje własne Terrain Story.